W związku z tym, że jesteśmy na torze Jerez, ale mam jeszcze trochę czasu do swojej sesji i za chwilę w ogóle będziemy mieli dopiero jazdę za samochodem, czyli nagrania tak naprawdę jazdy po torze. A znalazłem dwa Street Triple R S, które tutaj sobie po prostu stoją i czekają na później, bo prawdopodobnie będą używane do właśnie takich e, mówionych e, materiałów do nagrań. To pomyślałem, że opowiem Wam trochę, jak w ogóle wyglądają takie wyjazdy prasowe. Przede wszystkim, żeby pojechać na taki wyjazd, trzeba być albo dziennikarzem, znaczy trzeba być. Przeważnie na takie wyjazdy wyjeżdżają albo dziennikarze, albo osoby medialne, albo coraz częściej też influencerzy. I w moim wypadku, tak jak kiedyś byłem dziennikarzem, tak można powiedzieć, legitymację prasową miałem, motocyklową, tak teraz można powiedzieć, że jestem już bardziej jako influencer. I wyglądało to w ten sposób, że po prostu Triumph wie, że lubię model Street Triple i czy nie chciałbym w związku z tym przetestować, jak wygląda jazda nowym modelem w ładnych hiszpańskich warunkach. Oczywiście jesteśmy tutaj w lutym i tak naprawdę w tej chwili jest około dziesięć stopni, rano jak tu przyjechaliśmy było około ośmiu i dopiero około piętnastej będzie piętnaście szesnaście stopni, czyli całkiem przyjemnie, ale o szesnastej, siedemnastej już kończymy, więc za długo tą świetną temperaturą się nie nacieszymy. Wygląda to w taki sposób, że jeżeli się zgadzasz na taki wyjazd, to po prostu masz się dostać do Warszawy na lotnisko i z tego lotniska lecisz już sobie do danego kraju. Przeważnie jest tak, że leci też opiekun marki z wami, tak żebyście się gdzieś tam nie pogubili albo czegoś nie odwalili, <laughs> bo różnie może być. A czasem się zdarza, że jest tylko jeden dziennikarz wysyłany, to wtedy leci on sam. Na miejscu oczywiście mamy dostępny hotel, przeważnie są to fajne hotele, aczkolwiek spędzamy w nich tak mało czasu, że nie ma to ogromnego znaczenia. I na przykład jeżeli, jeżeli chodzi o ten event, dzisiejszy event, to jest tak, że śniadanie mamy od siódmej, od siódmej do ósmej, o ósmej czterdzieści pięć mamy wyjście na zbiórkę tak naprawdę, na autobus, dojeżdżamy tutaj na tor i jedna grupa w jeden dzień jeździła po drodze, my to robiliśmy wczoraj, a dzisiaj mamy dzień na torze, mamy trzy sesje, każda po dwadzieścia minut plus jeszcze sesje nagraniowe i tak w zasadzie wygląda ten dzień. Wczoraj na przykład zrobiliśmy około stu siedemdziesięciu, myślę, kilometrów na motocyklach, mogliśmy pojeździć w warunkach drogowych i też trochę szybciej, a czasem nawet dużo szybciej, ale na zamkniętych odcinkach drogi na przykład to, to, to też było bardzo fajne, gdzie były zamknięte odcinki drogi, byli fotografowie, byli goście od wideo i tam mogliśmy sobie pojeździć szybciej, oni nam pokazywali gdzie i jak.
E, no to mogliśmy spędzić właśnie czas zarówno na wersji R, jak i wersji R S. I tak to mniej więcej wygląda niezależnie od, od marki. Jak byłem na przykład z Kawasaki, to dokładnie tak samo wyglądało, nawet policja przyjeżdżała, zamykała dla nas odcinek drogi, gdzie odbywały się zdjęcia. Czyli w zasadzie jeździsz cały dzień na motocyklu, wracasz właśnie koło tej siedemnastej, osiemnastej, masz godzinkę, dwie, żeby się ogarnąć, wziąć prysznic, około dwudziestej jest kolacja i tyle. I jeżeli to jest dwudniowy wyjazd, tak jak w naszym przypadku, w sensie dwa dni jazdy, no to tego, e, trzeciego dnia my akurat wstajemy o czwartej. O czwartej trzydzieści mamy zbiórkę, wyjeżdżamy na, e, lotnisko, bo o dziewiątej rano już mamy wylot z powrotem do Polski. No i tak to, tak to mniej więcej, tak to mniej więcej wygląda. Kiedyś tych wyjazdów było bardzo dużo. Simpson na przykład dostawał, e, mnóstwo zaproszeń na takie wyjazdy i on w zasadzie w tygodniu potrafi nawet dwa takie wyjazdy zr-, zrobić. Teraz jest już tego znacznie, znacznie mniej, bo też mamy troszkę mniej premier motocyklowych mm, niż kiedyś. Jest to ciekawe, bo możemy doświadczyć takich motocykli, e, w stworzonych dla nich, e, warunkach. Jest to ciekawe też pod tym względem, że dzięki temu możemy szybciej takie materiały nagrać, czyli już w lutym, na początku marca, kiedy w Polsce jeszcze nie da się do końca tak fajnie jeździć, to my już możemy takie materiały, mm, stworzyć, wypuścić, opublikować. I pod tym względem to jest fajne, natomiast nie jesteśmy w stanie ocenić motocykla, e, tak konkretnie na takim wyjeździe, ponieważ tak jak mówię, my mamy go na dwa dni, wszystko dzieje się w dosyć dużym tempie, cały czas, no nie chcę powiedzieć, że jesteśmy poganiani, ale cały czas jakby mamy, e, rozpisane co, kiedy, o której godzinie, która grupa i tak dalej i te jest tempo, trzeba to, trzeba to gonić, nie? Więc myślę, że takie rzeczy to jest fajne, żeby zapoznać się lekko z motocyklem i zrobić tak naprawdę pierwsze wrażenie, a dopiero później w Polsce powiedzieć, zabrać taki motocykl na powiedzmy tydzień, pięć dni, tydzień, różnie to bywa, e, zrobić te dwa tysiące kilometrów i wtedy o nim opowiedzieć tak już głębiej, dokładniej. Więc najczęściej tak to wygląda. Ja na takie wyjazdy w tym roku będę jeździł chyba tylko na dwa. E, może jesienią jeszcze coś się zdarzyć. Z tego względu, że cztery dni taki wyjazd zajmuje, mm, czyli dosyć dużo, a i tak nie zrobię takiego materiału, jakbym chciał, bo mimo że tutaj są ekipy, to, to jakby pracuję ze wszystkimi, masz, e, tylko kilka minut na, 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 na czas dla siebie, żeby ponagrywać, mm, a jednak w Polsce masz tego czasu więcej i tak naprawdę te cztery dni by sprawiły, że miałbym, nie, nie marnowałbym przede wszystkim tych dwóch dni na wylot i, i powrót i mogę znacznie bardziej wjeździć się w ten motocykl, ponagrywać, porobić swoje rzeczy i myślę, że takie materiały są nawet, nawet ciekawsze, mimo że tu są piękne widoki i jakby, no ja jestem tutaj też dlatego, że po raz pierwszy będę na tak, tak dużym torze, więc jakby takie rzeczy ok, tutaj nabieramy dużo doświadczenia i to jest fajne. Natomiast myślę, że większość motocykli Już w takim trochę bardziej vlogowym klimacie będziemy robili w Polsce. Możecie też napisać, jakie motocykle byście chcieli. E, myślę, że od Triumpha jeszcze kilka maszyn się pojawi, bo lubię Triumpha i jakby nie, e, i myślę, że to nie jest nic złego, bo niektórzy lubią Hondę, inni lubią Suzuki. Zresztą o tym materiał też nagram. Ja lubię po prostu sobie Triumpha, lubię Harley'a, e, jakieś inne poszczególne modele innych marek też lubię. Więc piszcie, zobaczymy, co się uda zrobić. Myślę, że będziemy robili zarówno motocykle używane, jak i nowe. A ile i jak się uda je zrobić, to już najbliższy czas pokażę.